Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto obłoczek czekoladowy. Potrzebować będziemy 3 duże jajka, szczyptę soli, 10 deko stopionego masła, 100 ml mleka, łyżeczkę proszku do pieczenia, pół szklanki cukru, szklanka o pojemności 250, szklankę mąki ziemniaczanej, 1 budyń bez cukru, 40 gram. Jajka z cukrem, szczyptą soli ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą, dolewam mleko, dolewam stopione masło, dodaję budyń, mąkę i proszek. I dokładnie mieszam. Ciasto już ma konsystencję jednolitą. Wyłożymy do formy. Formę 17 na 27 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia. I ciasto wykładamy. Będziemy piekli około 35 minut w 170 stopniach. Ciasto wyrównujemy i wędruje do piekarnika. Ciasto mam pięknie wypieczone. 1/3 ciasta skroiłam i go rozdrobnię, pokruszę, a tutaj mam 3 wafelki Prince Polo, które pokroję. Ponadto mam 300 ml śmietanki 30%, 2 łyżki kakao, 300 ml jogurtu i 2 galaretki rozpuściłam w 250 ml wrzącej wody, pozostawiłam do całkowitego ostudzenia. Bardzo dokładnie należy pomieszać. Teraz kroję wafelki i rozdrabniam ciasto.
Oraz śmietanę ubiję. Jeżeli lubimy słodkie, dodajemy 4 łyżki cukru. Ja nie dodaję cukru, ale jeżeli ktoś lubi, dodajemy 4 łyżki cukru pudru do ubijania do śmietany. Śmietanę już mam ubitą. Dolewam jogurt. Dodaję kakao. Dodaję galaretkę i całość dokładnie mieszam. Tak. Masa musi troszeczkę stężeć, bo ona jest dosyć płynna, więc odczekamy, aż masa troszeczkę stężeje. Połączymy z pokrojonymi wafelkami, a wierzch posypię pokruszonym ciastem. To jest dosłownie parę minut. Czekamy, aż masa stężeje. Masa już jest tężejąca. Dodajemy pokrojone wafelki i mieszamy. I wykładamy na ciasto. Tak. Całą powierzchnię.
A wierzch posypujemy okruchami ciasta. I ciasto damy do lodówki na 2 godziny. Najlepiej na całą noc, ale jeżeli nie mamy czasu, mamy gości, to 2 godziny też wystarczą, żeby ciasto ładnie stężało i ładnie się kroiło. I tak przygotowane ciasto wędruje do lodówki. Tak. Pokryta cała powierzchnia. I tak oto wygląda ciasto czekoladowy obłoczek. Ukroimy kawałeczek, a tak ciasto wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto czekoladowy obłoczek.